Był sobie plac zbrodni. Któregoś dnia spodobał się czerwonoskórym, takim chłopcom, którzy nie mieli własnego placu, ale za to bawili się w wielkim ogrodzie botanicznym. Ponieważ chłopcy ci nie mieli do tego placu zbrodni żadnych praw, wymyślili je sobie. Zaczęli opowiadać o tym, że plac zbrodni powinien należeć do nich, ponieważ są lepsi i silniejsi. Mówili też, że dzieci z placu zbrodni, jak sama nazwa wskazuje, są zbrodniarzami i są na to dowody, ale nikomu tych dowodów nie pokażą. Ich przywódcą był Feri Acz, który miał na swoich usługach braci pastorów, strasznych łobuzów, którzy z innymi lecieli w kulki. Chłopcy z placu zbrodni bardzo lubili bawić się na swym placu. Niektórzy grali w piłkę, inni wrzucali relacje na Instagrama lub TikToka. Dowódcą na placu zbrodni był Janosz Boka, zaś najmniejszym chłopcem i jedynym szeregowcem był Nemeczek. Wydawał się niektórym bardzo śmieszny i nikt nie traktował go na serio z wyjątkiem jego samego. Któregoś popołudnia Feri Acz zakradł się na plac zbrodni i ukradł chłopcom chorągiew. Potem czerwonoskórzy ogłosili, że chorągiew zawsze należała do nich i ją sobie tylko odebrali. Różni chłopcy z różnych innych placów uznali, że to może być prawda. A nawet jeśli nie, to z powodu jakiejś chorągiewki nie warto zadzierać z czerwonoskórymi. Mimo tego Boka postanowił odebrać swoją własność, więc nocą wraz z Nemeczkiem zakradli się do ogrodu botanicznego. Aby dostać się na wyspę pośrodku ogrodu, musieli wejść do zimnej wody, chociaż Nemeczek nie czuł się zupełnie zdrowy. Na wyspie Feri Acz wyjaśniał czerwonoskórym, że dzisiaj wzięli sobie chorągiew, a jutro wezmą resztę. Wtedy odezwał się Gereb, chłopiec z placu zbrodni, który siedział wśród czerwonoskórych. Obiecał otworzyć furtkę na placu, gdy nadejdzie właściwy moment, oraz kupić kwiaty na powitanie czerwonoskórych.
Janosz, Boka i Nemeczek nie odzyskali tego wieczoru chorągwi, ale poznali twarz zdrajcy. Nie mów o tym nikomu, ale nie spuszczaj Gereba z oczu, poprosił Boka. Potem wrócili późno do domu, a przeziębiony Nemeczek kaszlał nieco głośniej niż do tej pory. Następnego dnia podczas zabawy na placu Nemeczek zauważył Gereba i postanowił go obserwować. Wstał i pobiegł za nim, zostawiając kolegów bez słowa wyjaśnienia. Natychmiast uznali Nemeczka za zdrajcę i wpisali jego imię małymi literami do relacji z Instagrama. Następnej nocy z wyspy w ogrodzie botanicznym zniknęła skradziona chorągiew. To musiał być ktoś z chłopców z placu zbrodni, uznał Feri Acz. Wątpię, odparł Gereb. Nikt tam nie jest tak odważny, aby tu przyjść. Wówczas Nemeczek, bo to on zabrał chorągiew i ukrywał się na drzewie, zaprotestował, zdradzając swoją obecność. Feri Acz rozkazał odebrać mu chorągiew, potem pojmanego malca pastorowie wrzucili do wody, żartując, że to bardzo zabawny rodzaj chrztu i dzięki niemu wypłuczą z chłopca nazizm oraz ideologię L G B T. Wszystkim było z tego powodu bardzo wesoło, bo Nemeczek wyglądał jak mały klaun, gdy woda z niego ściekała. Ale chłopiec odpowiedział, że mogą go wrzucić tysiąc razy do wody i woli on w tej wodzie się utopić, niż być zdrajcą jak Gereb. Nadchodzi wojna. Feri Acz ogłasza, że udaje się na plac zbrodni z kilkudniową wizytą sąsiedzką. Nemeczek po kilku kąpielach w lodowatej wodzie jest bardzo chory, ale postanawia walczyć w obronie placu, mimo iż wszyscy proponują, by położył się do łóżka. Spotyka się to ze zdziwieniem innych chłopców z innych placów, którzy do tej pory nie traktowali malca zbyt poważnie. To zdaje się jakiś wesołek był do tej pory, ktoś powiedział zakłopotany. Dzięki sprytnym pułapkom i determinacji obrońców kilkudniowa wizyta sąsiedzka czerwonoskórych przedłuża się nieco. Inni chłopcy z innych placów biją brawo chłopcom z placu zbrodni. Tego się nikt nie spodziewał, ktoś powiedział zaskoczony. W pewnej chwili na plac dociera jakaś delegacja z sąsiedniego placu zabaw i grzeje się przez chwilę w ogniu walki, aby móc przekonać samą siebie, że jest bardzo dzielna. Potem ta komisja oznajmia chłopcom z placu zbrodni, iż Feri Acz to bandyta, który nie uznaje wolnych sadów Nasyła braci pastorów na demonstrantów grających w kulki na ulicy. Poza tym rozdaje wszystkim kłamliwe ulotki na każdy temat, a w szkołach chciałby się uczyć tylko tego, co sam lubi, czyli W F u. Potem komisja wraca do siebie i bitwa może trwać nadal. Na znak solidarności z chłopcami z placu zbrodni wszyscy inni chłopcy z każdego innego placu zgodnie postanawiają, iż nie będą nigdy odwiedzać ogrodu botanicznego, co przychodzi najłatwiej tym spośród nich, którzy nigdy dotąd tam nie byli. Czerwonoskórzy są wyłapywani kolejno do szopy i tam zamykani. Uwięzieni twierdzą, że o żadnej bitwie o plac nie wiedzą, a Feri Acz przyprowadził ich tutaj na ćwiczenia. Niektórzy pytają o gereba i kwiaty, które miał kupić. Potem, według książki, plac zostaje obroniony przez małego Nemeczka, który dosłownie spada Achiemu na głowę. Jego imię zostaje wpisane na nowo wielkimi literami w relacji na Instagrama, ale Nemeczek, wyniszczony chorobą, umiera i nawet tej relacji nie lajkuje. Potem na placu pojawiają się inżynierowie i plac zostaje stracony, gdyż okazuje się, że nigdy nie był przeznaczony dla chłopców. Niektórzy chłopcy próbują znaleźć sobie miejsce na innych placach zabaw, ale czasami spotykają tam chłopców, którzy mówią im: nie macie tu nic do szukania, możemy wam pomóc, w porządku, ale tylko troszkę, nie tak, żebyście zajmowali na naszych placach miejsca, które mogą się nam przydać. Poza tym w przeszłości dopuszczaliście się na swoim placu jakichś zbrodni. Wiemy o tym z ulotek, które kiedyś dał nam Feri Acz. Swój ogród botaniczny tracą również czerwonoskórzy. Na to mimo wszystko nie zasłużyliście sobie, reagują inni chłopcy z innych placów. Zostaliście oszukani przez Feri Acza i nie możecie odpowiadać za jego błędy. On zresztą również nie może.
Od razu widać, że to bardzo stara książka, bo nawet największa opisana w niej kanalia ma w sobie jakiś strzęp honoru i sumienia. Są w niej sceny takie jak salutowanie Nemeczkowi przez wrogich czerwonoskórych, kiedy chłopiec mówi, że woli zginąć, niż być zdrajcą jak Gereb, a przecież za takie słowa dzisiaj zostałby utopiony nawet bez tych słów. Jest scena, gdy pastorowie przychodzą do domu chorego Nemeczka z przeprosinami i rezygnują z gorącej czekolady, którą chce im podać mama chłopca, ponieważ twierdzą, że na czekoladę nie zasłużyli. A przecież wiadomo, że gdyby tam przyszli, zasłużyliby na każdą rzecz znajdującą się w mieszkaniu. Przywódca czerwonoskórych, Feri Acz, walczy ramię w ramię z kolegami według ustalonych przez obie strony zasad walki. A przecież dzisiaj zasady nie istnieją. Gerebowi jest wstyd, iż okazał się zdrajcą, co dzisiaj jest absurdalnym rodzajem emocji. Dlatego łatwo poznać, że nic z tych rzeczy się nie mogło wydarzyć i wszystko to jakieś żałosne kłamstwa, bo rzeczywistość w ten sposób nie wygląda. Ale czego można się spodziewać po literaturze napisanej w kraju, w którym wybory wygrywa Viktor Orban?